Death kisses you on the forehead.
An enemy has been slain.
No one, nowhere to run.
Unstoppable!
One one kill.
Enemy has been slain.
Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang, a dokładnie z serii Road to Top Global Lesley. Jak widzicie, żeby znaleźć się na pierwszym miejscu, potrzebne jest 2835 punktów. Aktualnie posiadamy 1526, posiadam 1526 punktów. Od teraz, na początku tej serii, każdego odcinka z tej serii będziecie widzieć tablicę wyników, żeby było jasno pokazane, ile posiadamy punktów, ile nam brakuje, na którym miejscu się znajdujemy. Dlatego ten ekran będzie Was witał dosyć często. A teraz przejdźmy na ekran wyboru postaci. Okej, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Na początku omówmy bany. Johnson, zbanowałem go, ponieważ nie lubię tego tanka, jest silny. Van Van i Hanzo to są bany naszej drużyny. U przeciwników Julian, Jhin oraz Natalia. Potężne bany, myślę, że są w porządku. To po pierwsze. Po drugie, zejdź na dół, zostaw łapę w górę, dobijcie tutaj 100 łap w górę albo i więcej. Udało wam się to pod odcinkiem w niedzielę, tydzień temu, pod Jonem. Nie wiem jak pod odcinkami w środę i piątek, o tym się dowiem niedługo.
Sniper ready.
Aczkolwiek udało się, więc nie mówcie mi, że się nie da.
Give me a target.
Nie ma wymówek, że nie chce mi się, nie, Soulson, nie zostawię like. Nie ma czegoś takiego. Zostaw łapę, dobijamy setkę i lecimy po 10 tysięcy wyświetleń. Nobody can stop me. So, mamy już wybraną Lesley z Purify'em, ale Purify to my raczej nie chcemy, wezmę sobie Flickera, chociaż Purify teraz patrząc na to, że mają Franco oraz Harley'a, nie, no myślę, że lepszym pomysłem będzie Flicker. Ja miałem Purify'a, ponieważ wcześniej grałem mecz przeciwko Saberowi, natomiast teraz wydaje się sensowny. Pokażę wam jeszcze emblemy, jest to Lesley Exclusive jakiś tutaj mamy, no i spoko, no i piki omówimy już w trakcie ładowania, na ekranie ładowania, dlatego bez przedłużania let's go dalej. Tak więc w naszej drużynie Lesley, Edith, Popoland Kupa, Gord oraz Khaled, u przeciwników Martis, Franco, Harley, Alpha oraz Hanabi. Ciekawe, czy Khaled nam coś zaśpiewa. Tak był taki, jest taki wykonawca, nie? Khaled, ale mniejsza o to, słuchajcie, 4 masterki u nas, u przeciwników zaledwie 3. Przeciwnicy posiadają Franco, to jest bardzo silny, bardzo fajny, bardzo dobry tank. Posiadają również szaleństwo. Harley, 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 mocny pik, mocny jungler, ale on nie gra na dżungli. Martis gra na dżungli, dziwnie. My nie posiadamy stricte tanka, ale mamy Edith oraz Khaleda. Edith jest takim chyba trochę off-tankiem, co? Chociaż, no, w teorii Edith jest tankiem, jest pokazane, że jest tankiem, ale ja jej nie uznaję jako tanka, ja jej nie uznaję jako tank, chociaż Chociaż kurde, no nie wiem, no jest tankiem, nie?
They better run faster than my bullets.
Dobra, cofam to, co powiedziałem. Mamy tanka, mamy Edith, plus mamy fightera Khaleda. Popol i Kupa bardzo silny pick na dżunglę. Generalnie bardzo silny pick, jest to mega, mega mocne.
One shot, one kill.
No i musimy szybko podejść. Ok, plus jest taki, że obrywa nasza Edith, a nie my.
Target on the move.
Okej, czekajcie, farmimy się. Chciałem wam build pokazać. Build się generalnie nie zmienił od ostatniego czasu, o ile się nie mylę. Nie pamiętam już, jakim <laughs> buildem grałem ostatnio. Ale farmy się tutaj, słuchajcie. Dostaliśmy? Cholera.
Nice try.
Mocno teraz my oberwaliśmy. Build wygląda w następujący sposób. Swift Boots, Berserker Fury, Scarlet Phantom, Endless Battle, Blade of Despair oraz Windtalker. Tak się prezentuje aktualnie build. Możemy, żeby się nie dać złapać Franco. Niech Edith tutaj bardzo silnie gra Hanabi, bardzo agresywnie. Gord zgankował. Niestety to dużo nie dało. Jest tutaj Harley.
Eye on the target. One shot, one kill.
Oj, no jest niebezpiecznie. Chciałem tam splashować, ale obawiam się, że to by się mogło źle skończyć.
One shot, one kill.
Bang, mamy First Blooda, zajebiście. Teraz uważajmy na to, żeby Franco nas nie przyciągnął i farmmy dalej, ok? Dobra, możemy się wycofać.
This would help.
Myślę, że to będzie najsensowniej aktualnie, ponieważ no dużo nie zrobimy pod wieżą. Raczej nie zabijemy Franco.
Time for a refill.
Tym bardziej nie chciałbym umrzeć, a idzie Martis. To był dobry moment na wycofanie się. Mam nadzieję, że moja drużyna tam nie poumiera. Ja sobie wezmę łyczka. Nie powiem czego, bo to nie ma czym się chwalić. Niezdrowe rzeczy, energetyki, ble. <laughs> Ble, dobra, no kurczę, niezdrowe. No pewnie, że są niezdrowe, ale są smaczne.
I admire their courage to take my
Oj, oj, plan był dobry. Miałem w planach sfleszować do Popola i Kupy oraz odrzucić Martisa drugą umiejętnością, ale no najwidoczniej nie jestem wystarczająco doświadczonym graczem, żeby to zrobić sprawnie i jeszcze nie jestem wystarczająco doświadczonym graczem, żeby to zrobić sprawnie.
Come a little closer.
Mamy Franco w krzakach. Ojejku.
No one's ever been too far.
Ale Harley tutaj <laughs> strasznie zgałganił.
No cloud my shirt.
Bęk, nie macie, pięknie. Chodźmy wziąć Gold Craba jeszcze. Martis jest na bocie, Hanabi jest na bocie. Raczej nie ma kto nam tutaj zaszkodzić.
I am neither the hunting wolf.
Fajnie by było, gdyby nam tutaj pomogła Edith, ale widzę, że Edith skupiła się na farmie. Spoko, można i tak. Ja wolę wziąć tego Gold Craba, żeby on tutaj jednak znikł z tej linii oraz wycofać się po życie. Mega dziwnie, że się zamienił Harley z Hanabi, no ale spoko.
Enemy in range, and you are too.
Chcą tak grać, to dla mnie w porządku. Ja tutaj nie widzę problemu z nikim.
One shot, one kill.
Każdego rozwalę na... położę na deski, rozwalę na cząstki pierwsze, no tutaj nie ma co podskakiwać do Lesley, słuchajcie.
One shot, one kill.
<laughs> Cieszę się, że mamy dwa pierwsze kille. Obawiam się najbardziej Franco, bo Franco tutaj jest, no kurczę, problemem dla nas, nie?
Where did Harley go? Seen him for a while.
Franco, jeżeli nas przyciągnie,
One shot, one kill.
no to będzie to bolesne i może się zakończyć dla nas śmiercią. Bardzo ładny. Ojo, jeszcze Martis tu idzie. Wow! Czy on nie spalił ulta wcześniej? Chyba nie, skoro teraz użył, to chyba nie. Nie spodziewałem się tego. Podeszłem trochę bliżej, żeby go odrzucić drugą umiejętnością, ale ten ult mnie totalnie zaskoczył. Bardzo mało HP Franco.
Nowhere to run. One shot,
Pięknie udało nam się zabić pod wieżą Franco. Było to dosyć ryzykowne, ale opłaciło się. Żółw żyje. Pamiętajmy, że to... Cofam to, co powiedziałem, nie ma żółwia. Szkoda, że naszego junglera tam nie było, no ale nasz jungler tutaj zapewnił nam tak na dobrą sprawę wieżę na topie, dzięki czemu możemy bardziej skupić się na innych liniach.
Before they knew me.
To już ten moment, gdzie mamy tak naprawdę Berserker Fury, mamy budki zbudowane, więc jak najbardziej możemy teraz skupić się na innych liniach po prostu. Możemy schodzić na mida częściej, ale teraz wspomóżmy, słuchajcie, tutaj Edith, żeby ona nie umarła. Idzie tutaj Alfa, więc jest niebezpiecznie. Jak wyglądamy w goldzie? 3400, mamy najwięcej golda w grze. Jest to zajebista informacja. No i ja bym poszedł na tego mida, chociaż na topie wywiązuje się walka, więc lecimy na topa. Tutaj jest walka. Tutaj się ta walka dzieje, tak?
Loyalty is my best policy.
Idzie Martis. Okej, oberwał trochę. Nie wiem, dlaczego dwóch sojuszników puszuje bota. Ja się wycofam z topa, pójdę defować mida. Gord, no mam nadzieję, że wydefuje.
Eye on the target.
On ma jeszcze za dużo HP, żeby ultować.
Target locked. One shot, one kill. No one's ever been too far.
Okej, nie sfokusował mnie, to był jego błąd. Na topie jest Edith, ale ja bym, słuchajcie, puszował mida. Edith sobie poradzi z Harley'em raczej. Ja myślę, że lepszym pomysłem będzie tutaj spuszowanie mida. Tym bardziej, że no raczej nie ma kto go defować. Pięknie udało się zniszczyć mida, czyli cel został osiągnięty. Harley na bocie bardzo mało HP.
Nice try.
Nie wiemy, gdzie są przeciwnicy, ja się obawiam Franco. Franco można... Okej, poszli do Edith. Czy uda nam się uratować? Nie wiem.
One shot, one kill.
Za to uda nam się na szczęście uciec. Jeszcze sobie weźmiemy minionka, ale generalnie uciekamy.
One shot, kill.
Ile sił w nogach. No i uważajmy na żółwia. Martis dobrze gra.
Time for a refill.
Po prostu. Killing spree. 5-1. No, chłop gra nieźle. Będziemy musieli na niego uważać, ale nasz Kalet również 2-0. My jesteśmy 3-1, więc też nie jest źle, ale teraz będzie walka o żółwia, więc dobrze by było, gdyby jak najwięcej sojuszników tam było. Harley puszuje topa. Niech puszuje, nie szkodzi. Żółw może być dla drużyny. Nie, Edith zabija żółwia, zajebiście. Okej, puszujemy ich. Zabijamy ich. Pięknie. I puszujemy bota. Harley puszuje topa, Gord broni topa.
One shot, one kill.
Myślę, że możemy spuszować jak najbardziej bota, słuchajcie.
One shot, one kill.
Tym bardziej, że mamy miniony.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Mhm. Let's go z botem. Być może nawet jeszcze jedna wieża. Tym bardziej, że przeciwnicy dalej są na topie i bocie.
Kill.
No, możemy tutaj dużo, dużo nabroić jeszcze. Mamy dużo minionów.
Can hold you down. Death kisses you.
Okej, no teraz jedyne, co możemy zrobić, to uciekać. Nie udało nam się nawet uciec. Zabrakło nam energii. Bardzo ładnie nas ograli. Widzimy się za 20 sekund, jak wstaniemy. Popol i Kupa zostali przyciągnięci. Jest to gwałtowna, natychmiastowa śmierć. No i teraz słuchajcie. Wow, było blisko.
Target on the move.
Okej, nie dajmy się przyciągnąć, to już ta pora. To już ta pora, gdzie on hooka może mieć. Harley może się w nas bić, ale jesteśmy w miarę przygotowani.
One shot, one kill.
Mamy flasha, mamy odskok.
I admire their courage to take my bullets.
Ważne, żeby nie dać się przyciągnąć tutaj Franco. Jeżeli damy się przyciągnąć Franco, może to oznaczać dla mnie śmierć. Gold Crab czy Farma? Farma najpierw.
Enemy in range.
Farmy jest znacznie więcej.
And you are.
Myślę, że da nam więcej niż Gold Crab na razie. A być może teraz Gold Craba nawet uda nam się zabrać, o ile Kalet nam na to pozwoli. Może być walka przy Lordzie.
One shot, one kill.
Chcemy tam od razu iść. Niech Kalet sobie robi co chce, ale my chcemy znaleźć się przy Lordzie. Tym bardziej, że tam Popol i Kupa niestety nie żyją.
One shot, one kill. Not one shot wasted.
One shot, one kill.
Okej, nie dajmy się zabić Hanabi. To jest mega niebezpiecznie również. Okej, jest shutdown. A to za mało, słuchajcie, przeciwnicy wzięli Lorda i to prawie za darmo jest tutaj.
Loyalty is my best auto spell. Nowhere to run.
Okej, idzie Edith, idźmy za nią. Oni są w krzakach, to jest dla nas bardzo niebezpieczne.
I admire their courage to take my bullets. Better gear, better aim. One shot, one kill.
Uważajmy teraz, tutaj jest Lord. Przede wszystkim skupmy się na zabiciu Lorda. Inaczej, no przede wszystkim skupmy się, żeby nie umrzeć. Dobra, wycofajmy się. Hanabi puszuje bota. Możemy coś zrobić jeszcze, dobra.
Target locked. One shot, one kill.
Kurwa, na bocie puszuje Hanabi, ej. Źle, że się nie cofnęliśmy. Spaliliśmy ulta, niepotrzebnie w sumie, bo nic nie zrobiliśmy nim, a straciliśmy bota.
Home is the start and the end of a journey.
Oj, bardzo źle. I mida jeszcze. O, jest mega niebezpiecznie, słuchajcie.
One shot, one kill.
No ewidentnie musimy tutaj zacząć grać bardziej drużynowo.
Where did Harley go? Haven't seen him for a while.
Nie zabijemy go raczej.
One shot.
Bardzo ładny stun Gorda. Weźmy sobie red buffa. Dopóki możemy to zrobić stosunkowo bezpiecznie.
One shot, one kill.
Gord defuje mida, więc my tutaj zawalczmy.
Come a little closer.
O, jest tutaj bardzo dużo przeciwników. Mega niebezpiecznie. My nie gramy razem. Nie mamy zgrupowania.
One shot, one kill. One shot, one kill.
W sensie okej, no oni nas ograli dobrze. I teraz musimy bronić się, żeby być w stanie to wygrać.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Bo jesteśmy dalej w stanie to wygrać, jak najbardziej. Ale jest to trudne. Co my teraz budujemy? Blade of Despair. Nie wiem, czy ja bym nie chciał zbudować Malefic Roara w tej grze.
One shot, one kill.
Nie wiem, zastanawiam się jeszcze. Okej, wiem gdzie są. 25 sekund do kolejnego odkrycia ich. Spoko. Franco coś ma trochę za dobre te hugi. Nie uważacie? Może być walka Lorda.
Mega kill!
Done target practice. Crosshairs lock you down. Death kisses you on the forehead.
Świetnie, udało się go zabić, zanim zdążył zabić nas.
No one, nowhere to run.
Dobrze. Push. Push albo Lord. Myślę, że push tutaj będzie lepszy. Mamy miniony, wykorzystajmy to. Możemy to nawet wygrać. Jeżeli dobrze to ogramy. Popoliku porobią... Ok. Kto żyje? Nie wygramy tego, dobra. Go Lord, go Lord, go Lord. Chodźmy wspomóc. Chodźmy wspomóc Popole i Kupę, żeby tutaj na pewno Lord był zabezpieczony dla nas.
Loyalty is my best.
Bardzo ładnie rozegrana akcja tam była. Udało się zabić Lorda, zajebiście. My już zadajemy sporo obrażenia. No i pytanie, co dalej? Teraz budujemy Wind Talkera.
As easy as it could be.
No dobra, zbudujmy tego Wind Talkera. Zabierzmy również dżunglę przeciwnikom.
Enemy in range.
Wycofałbym się na miejscu naszej drużyny. Tam jest mega niebezpiecznie i głupio by było, gdyby poumierali. No tutaj słuchajcie, Edith porobiła, nie?
Can't outrun one shot.
Edith gra naprawdę dobrze.
Dead before they knew me.
Naszym priorytetem jest nie dać się przyciągnąć Franco.
Target locked.
I pójdźmy z Lordem. I teraz atakujmy. No to jest nasz moment. To jest nasz moment. Mamy Lorda.
Target on the move. Focus. One shot, one kill. Done target practice. Focus.
Okej, już nie mamy Lorda, ale mamy topa za to. Czy umrzemy? Raczej nie. Skupmy się na wieży. Dobra, jest to GG. Udało nam się wygrać. Zajebiście. Jak widzicie, Road to Top Global, Lesley dalej do przodu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie wiem, czy w tym odcinku znowu nie mówiłem nam. Nam mam na myśli i mi, i wam, i mi, i postaci, więc ma to jakieś uzasadnienie, ale nie podoba mi się, jak mówię nam. W sensie w liczbie mnogiej. Ja powinienem mówić za siebie, nie? To by miało największy sens, więc jak nie mówię za siebie, tylko mówię nam, wam, my, wy, oni, czy coś. <laughs> No nie, no wy to nie, ale nam, albo zabijemy, czy coś, no to poprawiajcie mnie. To w końcu się nauczę, że mam mówić zabiję.
Więc co no, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak widzicie, 36 punktów do naszej kolekcji wlatuje. Zerknijmy jeszcze na buildy. Ja bardzo ci dziękuję za poświęcony czas. Zostaw łapę w górę, nie zapomnij tego zrobić, ponieważ dobijamy setkę i nie schodzimy poniżej. Jej, jej, nie, cholera. A, u, a, u, a, u, a, u, a, u. Więc no, dzięki za poświęcony czas. I to chyba na tyle dzisiaj, nie? No bo co ja tutaj będę wam przedłużał? I tak 20 ponad minut odcinka, więc co ja tutaj będę przedłużał, nie? No dobra, zróbmy jeszcze może jakieś głupoty, coś, nie wiem, klawiatura, monitor, uuu, au, a, <laughs> no dobra, starczy, starczy. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.